Cześć wszystkim, witam ponownie. Wraz z wejściem rytuału dziewiątki trzy lochy z przeszłości Destiny zostały powtórzone z aktualizowanym łupem, nowymi i trudniejszymi poziomami trudności, a także dodatkowymi nowymi mechanikami. Oczywiście trudniejsze poziomy trudności oferują najlepszy łup, szczególnie w przypadku zupełnie nowego trybu Ultimatum, który daje wyłącznie adeptowe warianty broni z lochów. W tym tygodniu dostępnym lochem jest iglica obserwatorki. Pomyślałam, że dobrym pomysłem będzie dostarczenie Wam pełnego przewodnika do trybu Ultimatum, jak najlepiej zoptymalizować obrażenia, skuteczne strategie oraz kilka ogólnych wskazówek dotyczących wyposażenia, które pomogą Wam ukończyć loch w trybie Ultimatum. A co ważne, ponieważ jeśli chcecie zdobyć nowy tytuł wieczny, będziecie musieli ukończyć każdy z trzech lochów co tydzień na poziomie trudności Ultimatum. Zanim przejdziemy do przewodnika, właśnie opublikowałam film, w którym szczegółowo opisałam, jak działa wydarzenie Rytuał Dziewiątki. Więc jeśli nie jesteś pewien, jak działają pewne rzeczy, to koniecznie obejrzyj najpierw ten film, a potem wróć do tego. Dodatkowo, jeśli potrzebujesz więcej informacji o mechanice tego lochu, a wersja eksploracja nie wystarcza, to zapraszam do przewodnika na moim kanale do tego lochu wersji klasycznej. Link zawieram w opisie tego filmu. Przyznaję, moim zdaniem najlepiej, jeśli drużyna będzie składać się z samych czarowników lub przynajmniej dwóch ze względu na leczenie, jeśli chodzi o tryb ultimatum. Jeśli chodzi natomiast o złoto, to przypominam, że dwie śmierci w drużynie powodują spadnięcie na srebro, a co za tym idzie gorszy łup. W tej sytuacji, jeśli taka nastąpi, możemy zacząć encounter od początku, gra na to pozwala, więc jeśli dążysz do złota, a pojawiły się śmierci w drużynie, lepiej zwajpować encounter i spróbować od nowa. Zacznijmy więc od początkowego etapu lochu. Pierwsze musimy zająć się cyklopami, które znajdują się na wzniesieniach, gdyż na poziomie ultimatum jesteśmy dosłownie na ich jeden strzał. Cyklopy po krótkiej chwili odnawiają się, więc zwracamy uwagę co kilka chwil, czy już się nie pojawiły, by ponownie się nimi zająć. Drugą ważną rzeczą jest niekończenie węzłów. Podczas robienia czterech elektrycznych węzłów łańcuchów nie ukończamy ich. W ten sposób nie pojawi się więcej wrogów, dzięki czemu przeżywalność na środku areny wzrasta, co również daje nam swobodniejszy ruch przy robieniu elektrycznych łańcuchów. A więc robimy węzły jeden po drugim, bez strzelania ostatniego w każdych z nich na środku areny. A gdy już wszystkie cztery elektryczne łańcuchy węzłów mamy zrobione w ten sposób, strzelamy w ostatnie węzły jednocześnie, zakończając mechanikę. Pojawi się boss Hydra, uniemożliwiając Ci dalsze postępy. Ma on sporo zdrowia i dobrze działa na niego na przykład pieśń płomienia czarownika, a wielu graczy dalej używa tutaj Lorda Wilków, który pomimo znerfienia od czasu ostatniego resetu daje sobie tutaj radę.
It is unusual to see so divisive Vex outside the Black Garden. They're a fanatical sect of programming, devoted.
Etap skakania przechodzimy spokojnie, zabijając wrogów. Można otworzyć ukrytą skrzynię na tym etapie. Jeśli nie wiecie, gdzie ona się znajduje, zapraszam do filmu w opisie, gdzie zawarte są również dodatkowe skrzynie. Podczas przechodzenia tego etapu, jeśli jeszcze nie zebraliście złotego engramu, koniecznie zróbcie to teraz. Dochodząc do kolejnej części lochu, pierwszą poważną zmianą, jaką zobaczysz, jest dodanie licznika czasu, w którym to czasie musimy przejść wszystkie piętra. Może przerażać, jednak jeśli znamy mechanikę, wiemy, gdzie są węzły i skupimy się tylko na koniecznych rzeczach, to zostanie tego czasu jeszcze w zapasie. Mechanika Encountera minimalnie ulega zmianie. Musimy połączyć dwa zestawy węzłów na każdym piętrze, a po ich ukończeniu tu nowość pojawi się dodatkowy wróg lub wrogowie, których musimy szybko zabić, aby winda prowadząca na kolejne piętro otworzyła się. Na pierwszym piętrze mamy grupkę mini-bossów harpii, na drugim poziomie jest to hydra poziomu bossa, a na trzecim piętrze jest gigantyczny minotaur. Najlepiej, jeśli do każdych z tych bossów użyjemy studni leczącej. Grając w drużynie najlepiej, jeśli jedna osoba zajmie się lewym zestawem węzłów, a druga prawym. Trzecia osoba najlepiej niech dołączy do gracza, który ma mniej leczenia, by pomóc w zabijaniu najbliższych wrogów gracza robiącego węzły. Gramy więc powoli, ale zgodnie z mechaniką, skupiając się na robieniu węzłów. Jeśli jednak podczas ich robienia mamy problemy z przeżywalnością, stawiamy najpierw na przeżycie, ponieważ gwarantuje to najlepsze możliwe nagrody. Nie podejmujemy więc zbyt dużego ryzyka. Encounter z bossem Akelousem ma jedną poważną zmianę. Musimy ukończyć cztery zestawy węzłów określonej kolejności wskazanej przez kształty, patrząc na nie od góry do dołu na środku areny. Czyli jeśli jako pierwszy u góry symbol wskazuje symbol trójkąt, to pierwsze musimy ukończyć zestaw węzłów, na którym świeci trójkąt. Gdy węzeł zostanie ukończony, górny symbol na środku areny zniknie, wtedy możemy zająć się kolejnym symbolem w powietrzu i tak dalej.
Jeśli przykładowo dwie osoby zajmują się węzłami, pierwszy gracz ukończa węzeł trójkąta, a drugi gracz ukończa węzeł kwadratu i przykładowo węzeł kwadratu został szybciej ukończony niż trójkąta, to gra po upływie czasu zabije nas. A więc dobrą strategią jest tutaj pozwolenie jednemu graczowi na robienie węzłów lub jeśli dwoje graczy będzie zajmować się tą częścią mechaniki, to muszą się oni komunikować, czy mogą zakończyć węzeł w danej chwili. Jedną osobę musimy koniecznie oddelegować do zabijania wrogów, zwłaszcza latających harpii. Ten gracz powinien stać na końcu jednego z węzłów i zabijać ich z dystansu. Gdy zostaną zrobione trzy zestawy węzłów w kolejności wskazanej na środku areny, cała drużyna udaje się do miejsca, w którym zostanie zakończony czwarty, ostatni węzeł. Gdy boss przybliży się do nas i otworzy oczy, zajmujemy się rozbiciem wszystkich oczu jak najszybciej. Do tego bossa polecam jednak najbardziej trzech czarowników, wszystkich z pieśnią płomienia i adwersarzem królowej z ustawieniem artefaktu na rekonstrukcję cząsteczkową i na strzępy. Po zniszczeniu oczu użyjemy naszą supermoc i zaczniemy podążać za bossem i strzelać w niego. I dzięki pieśni płomieni, które daje nam dziewięćdziesiąt procent redukcji otrzymywanych obrażeń, będziemy mogli łatwiej przetrwać eksplozję bossa na końcu ataku. Jeszcze jedna mała rzecz, jeśli gramy z pieśnią płomieni na pryzmatyku, to polecam pierwsze użyć transcendencji dla zwiększenia obrażeń broni o dziesięć procent. Zadajemy obrażenia najlepiej adwersarzem królowej, zadając tylko obrażenia krytyczne, czyli strzelać w sam środek bossa, gdyż musimy zabić go w trzech fazach, więc nie możemy sobie pozwolić na chybienia. Do całego encounteru, jak również do lochu polecam używać karabiny wiązkowe ze względu na duży magazynek i są dobre do robienia węzłów i jest to chyba najlepszy typ broni do zestrzelenia oczu na tym bossie. Dodatkowo w drużynie powinny być modyfikacje na amunicję ciężką. Nie możemy też tracić dużo czasu na ukończenie ostatniego węzła w celu farmienia ciężkiej amunicji, ponieważ po dłuższym czasie boss udaje się na ostatni węzeł bez jego ukończenia i zaczyna atak. Dlatego owszem, weźmy trochę czasu na farmienie amunicji, ale nie za dużo. Koniecznie upewnijmy się, że przed samym podejściem bossa na jego drodze nie został jeszcze żywy minotaur, gdyż gdy strzelając adwersarza w środek bossa, często jeśli minotaur jeszcze żyje, wchodzi on w linię strzału, przez co tracimy ważny damage.
Podczas przechodzenia do pomieszczenia z reaktorem, po dotarciu do pierwszego pomieszczenia z nowym zestawem węzłów i w kolejnym, zamiast móc uderzyć we wszystkie węzły, teraz musimy uderzyć w nie w określonej kolejności jeden po drugim, ponieważ wszystkie są początkowo zamknięte i otworzą się dopiero po aktywacji poprzedniego węzła. To, który węzeł jest następny w kolejce, wskazuje migające na nim czerwone światło. Jeśli nie zebrałeś jeszcze drugiego złotego engramu z tego lochu, znajduje się on na półce po prawej stronie, między pudłami tuż przed ostatnim skokiem do ostatniego encounteru. Upewnij się, że już go zebrałeś, ponieważ zebranie engramu z tego lochu jest potrzebne do ukończenia tytułu Wieczny. Ostatni encounter jest zdecydowanie najtrudniejszy do przetrwania ze względu na kilka rzeczy. Wrogów, wybuchające harpie i sam w sobie boss. Więc na początek przynajmniej jeden z Twoich czarowników musi ustawić się na leczenie dla drużyny. Za chwilkę do tego jeszcze wrócimy. Jeśli chodzi o zmianę w mechanice tego encountera, to czerwone migające węzły powracają i ponownie będą wymagały od Ciebie strzelania do nich w odpowiedniej kolejności, abyś mógł przejść do następnego etapu aktywacji węzłów żółtych. I podobnie jak w poprzednim encounterze, żółte węzły muszą być zrobione w kolejności wskazanej przez kształty czytane od góry do dołu. Jeśli zakończymy węzeł w złej kolejności, pojawi się licznik czasu wipe'u encountera. Najlepiej, jeśli jeden gracz zajmie się robieniem zestawu węzłów, a dwójka graczy zajmie się zabijaniem wrogów, najlepiej z pomieszczenia z reaktorem. I jeśli zajdzie taka potrzeba, to trzymać bossa z dala od reaktora dla gracza robiącego węzły, jeśli boss za nim podąża. Jeśli chodzi o sam atak na bossa, próbowałam więcej różnych strategii, jednak dla mnie najlepsza wydaje się być z dwoma czarownikami, z sangwistyczną alchemią, na studni leczącej i w drużynie z jednym tytanem ustawionym na superzdolność nawałnica z aspektem twierdza burzy z założonym kirysem spadającej gwiazdy i w tej strategii wszyscy będą używać tysiąc głosów z rajdu Ostatnie Życzenie. Jeśli drużyna nie posiada tej broni, możecie próbować użyć Thunderlorda lub Boskość z dwoma liniowymi karabinami fuzyjnymi, najlepiej Adwersarz Królowej w aspekcie z rekonstrukcją cząsteczkową. Po zakończonym ataku polecam pobiec do pomieszczenia z reaktorem, gdyż jest to w tym momencie najbezpieczniejsze miejsce i możemy z tego miejsca bezpiecznie zabić hydry, by przystąpić ponownie do mechaniki encountera. Dla graczy, którzy będą zajmowali się zabijaniem wrogów, polecam użyć modyfikacji w hełmie detektor ciężkiej amunicji i zwiadowcy ciężkiej amunicji i na broni głównej ustawić wzmocnienie detektora ciężkiej amunicji dla wygenerowania jak największej ilości tej amunicji potrzebnej do ataku na bossa. Jeśli macie dodatkowe pytania, z chęcią na nie odpowiem. Do zobaczenia, strażnicy.
This was a clever incision by the